P B N Najbliższe plany. Przewidywany harmonogram prac nad P B N dwa zero zakłada wdrożenie trzech elementów systemu. P B N Core, wersja demo w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, profilu autora, wersja demo w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i profilu instytucji w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku. W planach jest także stworzenie interfejsu A P I. Każdy z powyższych trzech elementów będzie miał wersję demo udostępnianą przed wdrożeniem wersji produkcyjnej. O wszystkich wdrożeniach, wersja demo i produkcyjna, importerzy publikacji będą informowani newsletterem P B N-u. Moduł repozytoryjny zostanie przekształcony w profil autora. Obecnie nie można do tego modułu dodawać publikacji, ponieważ przygotowujemy go do masowej migracji danych do P B N dwa zero. Stary moduł nie zostanie odblokowany do edycji. Moduł sprawozdawczy zostanie przekształcony w profil instytucji. Harmonogram migracji danych ze starego modułu do nowego zostanie ustalony w najbliższej przyszłości. Dane obu modułów będą migrowane przez O P I P I B. W module sprawozdawczym zniknęła możliwość zapisania publikacji jako niesprawozdawanych podczas ich dodawania. W nowym P B N dwa zero takiej możliwości również nie będzie. W P B N dwa zero monografie powinny być oznaczone jako monografie z oznaczonym autorstwem rozdziałów. W tej chwili użytkownicy nie mogą samodzielnie zmieniać oznaczenia z niesprawozdawanych na monografie z oznaczonym autorstwem rozdziałów. Ta zmiana nastąpi automatycznie w czasie migracji danych przez O P I P I B. Monografie, które są źródłem dla raportowanych rozdziałów, będą mogły od tej pory być częścią sprawozdania. Formularze dodawania publikacji dostosowaliśmy do wymogów rozporządzenia o POL-on. Dzięki temu już teraz można raportować informacje o publikacjach z uwzględnieniem nowych danych. Użytkownicy instytucjonalni mogą to robić przez cały czas na zasadach dotychczasowych. Zachęcamy do zapoznania się z informacjami o nowych polach w formularzu na stronach pomocy P B N. Do P B N u dwa zero zostaną podpięte nowe źródła danych: wykaz czasopism i konferencji oraz wykaz wydawców. Publikacje muszą być podpięte do nowych źródeł danych, aby mogły otrzymać punkty w nadchodzącej ewaluacji. Przepisy wskazują trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku jako termin na uzupełnienie danych.
Wraz z budową P B N u dwa zero i Polonu dwa zero prowadzone są prace nad zachowaniem integracji pomiędzy tymi systemami. W planach jest rozszerzenie integracji o wysyłanie danych o dyscyplinach naukowych pracowników z Polonu do P B N u oraz numerach ORCID z P B N u do Polonu. Wraz z powstawaniem P B N u dwa zero udostępnimy nowe strony pomocy opisujące krok po kroku zasady pracy w nowej aplikacji. Po udostępnieniu profilu instytucji planujemy jego dalszy rozwój. Chcemy dostarczyć podmiotom funkcjonalności, które ułatwią raportowanie publikacji, na przykład interfejs A P I masowego dodawania publikacji. Będziemy również wsłuchiwać się w głos importerów publikacji. Zachęcamy do przesyłania nam postulatów dotyczących tego, czego instytucja potrzebuje, aby w wygodny sposób obsługiwać swoje repozytorium publikacji naukowych.